Dobra, to taki mały teścik. Puścimy sobie krakera od Tropika, głośne są. Puścimy sobie od Tropika Explodery piątki i Dumbumki. Po jednej z każdej sztuki puszczę, zobaczymy, która będzie najgłośniejsza. Tego tak nie słychać na kam kamera tak tego nie oddaje, tego huku, jak w rzeczywistości, ale coś tam słychać nawet. Zaraz wam powiem, w jakiej kolejności to będę puszczać. Zacznę od krakera, później Dum Bum, a na koniec Exploder piątka. Jest to sobie. Dobra, to lecimy. Jest ostrość.
Mhm.
Tak, odległość w fucie wycofiemy trochę, z pięciu metrów. Dobra, teraz Dum Bum. O, teraz jest jakieś pięć metrów. O, zielona flara. O, było głośniej, zdecydowanie. I Exploder piątka, Exploder piątka. To już powinno być po wszystkim. O, no, zdecydowanie Exploder piątka najmocniejsze. To tak pierw kraker, później Dum Bum i na koniec Exploder piątka wygrało. Dobra, dzięki, na razie.